Dzień dobry, tematem dzisiejszej nauki jest zbierasz to, co siejesz. Wydaje mi się, że jest to jeden z najciekawszych, jeden z ciekawszych na pewno wersetów Biblii. Zbieram to, co będę siał. Czy mnie to straszy? Czy boję się? Oj, może nieciekawie ostatnio się zachowywałem, może nieciekawie siałem ostatnio ludziom i tak dalej. Czy mnie to cieszy? Warto sobie o tym oczywiście pomyśleć, ale to jest naturalnie do własnego rozważania. Chciałem dzisiaj zobaczyć do Biblii, co o tym Biblia mówi. Także otwórzmy list świętego Pawła do Galacjan. List świętego Pawła do Galacjan, rozdział 6, wers 7. Nie błądźcie, Bóg się nie da z siebie naśmiewać, albowiem co człowiek sieje, to i żąć będzie. Bo kto sieje dla ciała swego, z ciała żąć będzie skażenie, a kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie żywot wieczny. Sienie dla, czyli Biblia mówi o dwóch rodzajach siania, siania dla ciała i siania dla ducha. Sianie dla ciała jest naturalnie czymś negatywnym, czymś, co duchowo nas na pewno nie wzmocni. Sianie dla ducha jest na pewno czymś pozytywnym. No ale to są oczywiście banały, teraz co mówię, także wiadomo, o co chodzi. Okej, sianie. Co sieje w swoim życiu? To jest kwestia, jak to jeden z moich ulubionych pastorów, pastor Mervyn Sutherland, powiedział: jeżeli siejesz w swoim życiu telewizję cały czas, to będziesz zbierał telewizję. Jeżeli siejesz złe rzeczy, to będziesz to zbierał, prawda? No to wiem, że w telewizji niespecjalnie te rzeczy, które tam są, są pozytywne dla nas, mają pozytywny wpływ, co nie znaczy, że nie możemy je oglądać. Oczywiście, że to nie o to chodzi. Chodzi o to, jeżeli się na czymś skupiamy za bardzo, na pewnego typu negatywnych rzeczach i później dziwimy się, dlaczego ja duchowo sobie słabo daję radę. Dlaczego pracuję ostatnio 7 dni w tygodniu i no nie mam czasu za bardzo na modlitwę, przyjść do kościoła i tak dalej, i tak dalej. I dlaczego mi tak słabo duchowo idzie? Bo właśnie o to chodzi, wtedy człowiek sieje dla ciała. Jeżeli siejemy dla ducha, jeżeli codziennie staramy się modlić, codziennie staramy się mieć tą chwilkę z Bogiem, usiąść, zastanowić się nad Jego Słowem, pomodlić się oczywiście, zupełnie inaczej to będzie wyglądało. Pamiętaj, siejesz, zbierasz to, co siejesz. Jeżeli siejesz ziarno, że tak możemy śmiało powiedzieć, o dobrej jakości, będziesz zbierał dobrą jakość tego, co po tym wyrośnie. Jeżeli to będzie ziarno słabej jakości, to tak będzie. Jeżeli nie będziesz siał, to naturalnie niczego nie będziesz zbierał. I to jest też tego typu zasada, tak samo ma nawet sens w świecie nieduchowym. Podobnie się dzieje bardzo. W świecie nieduchowym, no wiadomo, jeżeli włożymy w coś pracę, to będzie obfitować. No nie zawsze, czasami się zdarza, że coś nie zadziała, ale w świecie duchowym to działa zawsze. W świecie duchowym na tym polega, że w świecie duchowym tego typu zasady zawsze działają. Także warto naprawdę włożyć swój czas i energię w budowę siebie jako świątyni Boga, w budowę swoją budowę, w budowę swoją duchową budowlę, czyli siebie samego. Za każdym razem, kiedy spędzamy czas sam na sam z Bogiem, kiedy robimy coś dla nas samych, duchowego, czy też dla Kościoła naszego, siejemy. Siejemy dobre ziarno. I to później, to może tego od razu nie widać, bo to jest tak jak z ziarnem. Gdy posiejemy ziarno, to czasami potrzebuje czasu, zanim to urośnie. Trzeba to podlać i tak dalej, i tak dalej. I tego typu rzeczy Bóg bardzo często robi, podlewa i tak. Także my musimy po prostu posiać to ziarno. Jeżeli będziemy siali złe ziarno, nic dobrego nie będzie rosło, wiadomo. Mając Ducha Świętego, mamy naprawdę szansę przepięknie i niesamowicie rosnąć w duchu. Spójrzmy, może pójdźmy do Ewangelii Świętego Mateusza. Ewangelia Świętego Mateusza 13. Okay. Ewangelia Świętego Mateusza 13, rozdział 24. Inne podobieństwo podał im mówiąc, podobne jest Królestwo Niebios do człowieka, który posiał dobre nasienie na swej roli. A kiedy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże porosło i wydało owoc, wtedy się pokazał i kąkol. I tak dalej, i tak dalej. To jest dokładnie, co się czasami dzieje. Czasami siejemy dobre zboże. I czasami pozwalamy się niestety lekko jakby lekko zwieść z drogi, prawda? Ja powiedziałem, czasami są pewne rzeczy w naszych życiach, które zaczynają się stawać bardziej dominujące niż Jezus Chrystus, bardziej dominujące niż duchowość nasza. I w momencie, kiedy tego typu rzeczy się pojawiają, one później też rosną. I później, jak powiedziałem wcześniej, dziwimy się, że może słabo sobie dajemy radę duchowo.
Że kiedyś miałem tyle energii duchowej, a teraz już mam mniej. Dlatego warto przysiąść i warto zastanowić się, dlaczego tak się dzieje. Czy to, co siałem, było dobre, może niespecjalnie. Także siejmy dla ducha, bo naprawdę warto. Pamiętaj, to, co będziesz siał w swoim życiu, będziesz zbierał. <sighs> Także z Bogiem naprawdę warto siać, bo wszystko będzie rosło. To może nie być od razu. To trzeba zawsze sobie zapamiętać, to może nie być od razu. Jeżeli chcesz chłopaka, żonę, męża, cokolwiek, siej z Bogiem, On ci to da. Jeżeli chcesz dobrą pracę, siej z Bogiem. Bóg powiedział, że ja jestem Bogiem, który zaopatrza. Ja ci to dam. Tylko siej. Chciej najpierw Królestwa Niebios, wszystkiego bardziej niż czego innego. Jeżeli to będziesz chciał, wszystko inne będzie ci dane. Czyli Bóg nam mówi, siejmy dla Jego Królestwa. Cokolwiek chcemy osiągnąć w życiu, musimy pamiętać, siejmy z Bogiem. Uczyńmy Boga częścią naszego życia, tak nieodzowną częścią, nie jako jakieś hobby. Ja to często nazywam chrześcijanie hobbyści. Nie bądźmy tacy, prawda? Bądźmy prawdziwymi chrześcijanami. Naprawdę codziennie starajmy się szukać Boga w naszych sercach. On tam i tak jest, ale szukać i nawiązać z Nim kontaktu. Co będziesz siał, to będziesz zbierał. Pamiętaj. Jakość twojego życia duchowego i twojego także normalnego życia, ale dzisiaj głównie rozmawiamy o twoim duchowym życiu, zależy tylko od ciebie. Bo to jest kwestia, co siejesz, to będziesz zbierał. Mi się wydaje wspaniały fragment. Naprawdę ciężko zrobić, wiecie, naukę taką 10-minutową, bo niestety tyle mamy czasu, jeżeli chodzi o YouTube, aby ogarnąć ten temat. Ciężko, bo to jest tak olbrzymi temat. To jest temat, o którym bardzo często rozmawiam. I o którym bardzo często, na który bardzo często robię, właśnie na ten temat bardzo często nauki robię. Także mówiąc w skrócie, warto się nad tym zastanowić, czy to, co się jest dobre, usiąść i zastanowić się, czy to jest ok. Dziękuję bardzo. Amen.